Siemanko, z tej strony Mentrix i kurde.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her
Siemanko, z tej strony Mentrix was w kolejnym z, z odcinku z SurviModa! Tak, tak, no jakby to powiedzieć, no. Zauważyłem, że wam się spodobała ta seria. Więc ja postanowiłem, że będę dla was to nagrywać. Więc cóż, no szczerze jestem naprawdę zdumiony, że wam ta seria się spodobała. Znaczy, to jest tak mały kan kanał, ale zawsze co, coś oczywiście, że to wam się słuchajcie spodobało. Jestem zadowolony z tego, że wam przypadło do gustu. No też mody to też całkiem spoko, też ten pomysł na serię. I dobra, jedyne co to jest, to trzeba, to sobie zrobić jakieś jedzenie. I taka pierwsza faremka, no to, no to nice. Kurde, robi się coś. Coś, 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 co by ten. Ja mam piecyk, zrobiłem kurde, zrobiłem kurde. I tak. E, w sumie to... To co można powiedzieć? E, do tej paczki modów, które ja sobie obecnie ten stworzyłem, dodałem kolejne parę modów. E, na pewno dodałem taki mod, który pozwala mi ten. E, a widzicie tutaj te squidy i tak dalej. A czekaj, options, czekajcie. O właśnie, bo sobie ten protestowałem sobie. Dodałem sobie jeszcze takie Flans mod. I co jeszcze? Takie jeszcze parę innych takich modów. Ja dodałem do Galacticraft. No to czy mogę zrobić? To, to mogę nam pokazać, czekajcie. Ale tutaj znajdę Galacticrafta. Powinien, raczej powinien mieć chyba. Dobra, widać, coś mi się zbugowało i nie ma tego Galacticrafta. No to trzeba będzie ten Galacticrafta ogarnąć w takim razie następny ten odcinek. A no, no jest Twilight Forest mod, tylko że chyba z X by Extreme Biomes X R to chyba się troszeczkę będzie chyba bugować, bo, bo będzie tutaj struktury jako normalnie pokazywane. A widać i piesek jest. Dobra. Pyk, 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 pyk. Też przydałaby się jakaś siekiera. Siekiera, siekiera. Zobaczmy, cztery, no w sumie, w sumie tutaj byłby przydatny akurat miecz. Kurde. Dobra, to bierzemy ten, kilo w dłoń. I damy do tego, tego, do tego nowego. Tylko muszę jakoś ogarnąć sterowanie właśnie. Dobra, bo już kurde powoli umieram. No, dobra, bierzmy to. Bierzemy jedzenie. Co to jest? No my dear. Nie. Nie znam się zbyt dobrze na angielskim. Czasami bywa, że mam łamany dość. A może, może będę miał na to poprawy.
Dobra. Trzeba chlebek zrobić, oczywiście. Dobra. Niech się to, to ten. To tak, o kurde. To ten jest. Są grzybki. O, super. Grzybki są, jak skoro są. To można stworzyć ten. Yy, zupkę grzybową. Pić, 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 pić. Jest. I sayonara, frajerzy. Dobra, udało mi się. Kurde, ciężko było. Dobra, jak to mówiłem, jestem dumny z was, widzowie, że akurat ten. Podobała mi się ta seria. A ja jestem chętny, a ja chętnie bym kontynuował tą serię. Dobra, czy zrobić na pewno miecz. E, to... To... Nie mam tego. O, oni sobie, kurde, pod cieniem siedzą, kurde, cwaniaki jedne. Kurde, nie mam, nie mam kamienia? Zbierałem. A no tak. Dobra, nieważne. Zużyłem kamień. Niepotrzebnie. Chyba. Nie pamiętam. Dobra. Trzeba ten, w takim razie trzeba odzyskać troszeczkę kamienia. Dobra, mam. Coś tam mam. Dobra, tutaj akurat nie pasuje mi ten akurat. Kurde. Tylko masz ten. Halo. Z Franz Moda. Kurde, ten hełm. Kurde, militarnek też, szkielety. Ja znowu jestem ten głodny. Kurde. To tak często tutaj to, to ten? E, na tej wersji ten tak padało? Dobra, szybko zupka. To. To. I dobra, jemy. A to sobie jakąś farmę, kurde. No nice, dobra. Teraz trzeba zrobić sobie mieczyk. Pięć ataku. A to nie za ciekawe, dobra, zawsze to coś. I znów się ściemnia? Mi się wydawało. No! Może to jest ten stary, ten wersja Minecrafta. Kurde, już mnie ten po położyli, kurde. O, to są najgorsze. Kurde. Dobra, coś tam zjadłem. To nadal to mało, kurde. Dobra, to to będzie na pewno trzeba zrobić. Na pewno trzeba będzie ten... Yy... Hmm. Moglibyśmy tego, to, to, to tam, ten... Yy, kurde. Yy, Dungeons zwiedzić. A kurde, jak chcemy to zwiedzić, to musimy ten. A szczerze powiedziawszy, można byłoby pójść, poszukać do kolejnego miejsca. Tylko potrzeba byłoby kolejne żarcie, szczerze powiedziawszy, zorganizować. Dobra. jedenaście minut.
Mhm. No w ogóle. Dobra, wiecie co? Ja mi się przeprowadzamy. To jest tak, to już zakończyłem pierwszy odcinek, ale tutaj się nie, nie zamieszkujemy. To się zniszczy. Tak, niszczy, dobra. Dobra. Dobra, zbieramy to. I no cóż, no to będziemy leci, lecieć gdzieś tam, tak? Dobra. No, powoli, żeby nie tracić tego żarcia. Potrzebne akurat nowe, lepsze miejsce, żeby powiedziawszy. Tam jest trzcina cukrowa, to sobie weźmiemy. Ała. Tam się budowałem, nieszczęśnie. No, sobie trzcinę cukrową sobie zjemy. Chciałem na biomę zimą, ale chyba sobie jednak odpuszczę. O, kolejne jagódki. O kurde, to nie jest ten. O nie jest Minecraft jeden ten. trzynaście. Te jagódki ten. Te krzaki jagód ten yy, krzywdzą. I dobra. Jakieś tam jakieś żarcie mam. Małe, ale jest. I dobra. Teraz przydałoby się jakieś tam lepsze ten rzeczy ogarnąć, typu żelazo. I no cóż. Yy... No w ogóle czegoś ten. Opcje. Albo nie, nie będzie żadnej muzyki. U. Dziewczyna! A to nieźle. To jest ten. Jest jakiś tam More Creatures? Chyba nie. Kurde, co to było? I z tego, z chyba Rafil Mod, czy tam. No to jest dodaję mrówki. Szczerze powiedziawszy? No. Les, dziewczyny lecą na kwiaty. Może jeszcze na róże. Ale kurde, ile ja potrzebuję tych kwiatów? O, jest ma. <laughs> Jaka dziewczyna, kurde. <laughs> Nie wiem, to to dziwnie brzmi, ale ten. Um, O C moje dziewczyny, O C, chłopaki moje O C akurat będzie Alia. Później tam, ja planuję tam zrobić taką serię z Metal and Magic trzy. Więc taka będzie taka seria, taka jakby gadanie i tak dalej, rozmawianie. Dobra. A do tej pani by się przydało... O, nie wiem, czy dobry pomysł, że ja to jakby oswoiłem. <laughs> Ale okej, to tu żaba. Wow, wysoko skacze. O! Wydropiło mi slimebola, fajnie. Nie dobra, no to co, lecimy spać. No oczywiście pewnie nie pójdzie. Bo jest mi wierna. <laughs> Rety. Dobrze, robi ci się trochę panną jakiś mieczyk. Dobra.
To. Kurde, tylko brakuje mi jednego tego. Kamienia. A, tu jest akurat dużo kamienia. Dobra, to zrobimy na dwa miecze. Od razu. A tutaj żaba widać się tam próbowała pływać. Girlfriend, girlfriend. A z czymś one tutaj pewnie walczyły. Dobra, mieczyk. Jeden. I od razu dwa. Dobra. Droga panno, będziesz miała coś do obrony. A tam widzę jakiegoś ten stwora. No, idziemy oswoić kolejną dziewczynę. Girlfriend.
Let's dance.
Kurde, to nie, że tutaj kurde gadają. A, dziewczyno. Zazdrosne, kurde. O to kurde. A to za kurde owad.
Come on in.
Red. No cóż, no to się robi ciekawie. No to tu, tu, tu pije. Co? To nie ta kaczuszka, kurde. Oj. Czy ona się sklonowało? Ta kaczka się klo... Ty, kurde, zła kaczko. Ta kaczka się klonuje. Co za wredna kaczucha jedna. No widzieliście ją? To wredna kaczucha. I to tylko nieśmiertelna. O, węgiel, nice. Fajnie. Dobra, zbierzmy sobie tego węgla trochę. Ale też, że kiedyś tam w jakiś tam jakiś serwerze zrobiłem sobie coś takiego jak taki statek nazwałem wredny kurak, ale wredna kaczucha? Rety! O, to jest strasznie ciemno. Nie, mam nadzieję, żeby coś tam będziecie widać, bo ja w ogóle nie widzę. Dobra, weźmy sobie troszeczkę, jeszcze trochę. Dobra, weźmy sobie troszeczkę węgla, bo się przyda na sto procent. No, to nic, nic. Dobra, dziewczyny. Lecimy, panie. E, o, co to jest?
Co to jest?
So dark out here.
Stal. Start ore. O. Ciekawie. Start ore. Tego trochę. Może być ciekawe. Girlfriend, dziewczyna. Hm. I za to też są też ten. Takie jak takie postacie jak boyfriend, więc... Y... <laughs> Well... Szczerze powiedziawszy, ciekawe jak to byłby na przykład w multiplayer. Ale by było ciekawiej. A niestety, żeby zrobić taki, taki fajny taki serwer, na przykład takimi, takimi wszystkimi modami, które mam tutaj na przykład w paczce, to akurat niemożliwe. Ze względu na, że... No po prostu nie mam tego ten. Hajsu dalej, dobra, to jest... Eee, Dried Wither. O, tutaj ponoć trzeba ponoć połączyć z wodą. I ponoć ten, yy, otworzy się jajko. Jakiś witherowy ten. A to jakiś zombie.
Bring it on. That is one dead critter.
Rety. Dobra, z dziewczynami się nie ten. No, taką broń to akurat rozumiem.
That is one dead critter.
Dobra, nie. Dobra, lecimy gdzieś. Jakiś tam duży motyl. Małp. Ale jeszcze go. Nie no, dziewczyny są mocne. Nie wolno lekceważyć dziewczyn. Pamiętajcie widzowie, nigdy nie lekceważyć dziewczyn. Bo zaboli.
You don't look so good.
Jakie w ogóle niewychowane.
That is one dead critter. That is one dead critter.
Nie, creepera! O wy kurde.
You don't look so good.
No. Kobiety w bikini. Uuu, gigantyczny motyl! O! Widzę jakiegoś dużego dungeona. Kurde, duży ten. Ale nie, lepiej tam nie iść, bo cóż. Jeszcze, że jesteśmy jeszcze słabi. Ale przydałby się ten. Yy, o. Szczerze powiedziawszy, to miejsce dość obiecujące, więc może by tutaj zrobić bazę. Dobra. Dobra, stwórzmy sobie tutaj tak, czym, czym czasowo. No w sumie to...
That is one dead critter.
Dobra, jak to mówią, lepiej nie lekceważyć dziewczyn, bo zaboli. I to mocno. Ta potwory już ten, już się dowiedziała o tym. Dobra, oświetlmy to miejsce. Bo cóż, o fajnie, fajnie, że mi się świeci w łapce. Wait. Wait, wait, wait. Czy to są mrowiska?
It is so dark out here.
Co to jest? Co to znaczy? Small rock. Aha, mały kamień. Dobra, ja, dobra. Dajmy sobie tutaj do przepalenia resztę tych... O, ziemniaczek mi wypadł, fajnie. O, o. Buty, jakiś tam armorek mam. Jakiś tam, ale mam. Jakiś jest, ale mam. Wiem, jakiś tam mam. Dobra. No weźmy sobie jeszcze parę. Dobra, trzeba zrobić jeszcze ten. Patyczki. Pyk. I tutaj przydałby się też jakiś ten... Yy, skrzyneczkę. Dobra, no to co? Stawiamy tu sobie gdzieś skrzyneczkę. Ksyneckę. E, wybaczcie, moja droga. Ty, ale dziwnie się czuję teraz. Przez to. Dobra. Kości. O, dobra, oświetlmy to troszeczkę bardziej. Dobra, i tutaj jeszcze wziąwszy.
Yeah! Take that! Yeah!
No i tutaj można byłoby tworzyć właśnie tą bazę. No, całkiem spoko w ten miejsce. Dobra, zobaczyłem Mortyla, kurde, jestem potworem. Ale ty, Liza, jesteś większy.
That is one dead critter.
Uaaaa!
Woohoo!
To jest ten boss!
That is one dead critter.
O, tu tchórzu!
Woohoo! Bring it on.
You don't look so good.
Die! Now it's your turn. Woohoo!
Jak on nas strzela, halo?
Bad critter! You don't look.
Dobra, pokonuję go! Dziewczyny dały dały radę!
Woohoo! You don't look so good.
Uhu! E, to było epickie, to było fajne, ej. Pierwszy boss już teraz załatwiony. <laughs> Dobra, no to mamy... No to trzeba sobie wybierać, kurde, z odcinka tego na tytuł, kurde. O, mam już to. No to fajnie, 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 mi się to podoba. Dobra, to już załóżmy tutaj sobie jeszcze tego mini farmę. To się przyda. Na sto procent. What how?
Kurde, dziewczyny są epickie. Dobra, załóżmy ten. Zróbmy to kurde, to w końcu to w głupią farmę. Eee, sorry. Weź tutaj troszeczkę dam tutaj miejsce. No, że tak powiem, no świetnie. Świetny start, jeśli chodzi o tą serię. Jestem naprawdę szczęśliwy w ogóle, że no, doceniliście w ogóle tą pracę tutaj, co tu zrobiłem. Dobra. Eee, a, no myślę, że to jest... A to jest hełm, myślałem, że to hełm, dobra. Ja to jakiś tam jakiś armorek mam. Nie.
Let's have some fun.
No to co? Eee... No to można by sobie zakończyć. Kurde, gincie motyle. Mm. Dobra, ty, ty, ty. Ale że dziewczyny, kurde, ten walczą na odległość, to ja bym się w życiu nie spodziewał. No, no, no dziewczyna nie wolno żartować. Dobra. No to co? trzydzieści, znaczy trzydzieści minut odcinka, więc... Więc to dobre miejsce, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, żeby subskrybować, komentować... Yy, jeszcze raz. Subskrybować, komentować, lajkować. Pamiętajcie, że w każdym filmie jest każdy wtorek i czwartek o godzinie piętnastej oraz w Twitchu oczywiście każdy ten... Yy, każdą sobotę o godzinie osiemnastej czy tam siedemnastej. I sobie też przepraszam, że właśnie nie było poprzedniej soboty właśnie ten yy, live'a ze względu na rzeczy zdrowotne. I dobra. Yy, no to cóż, no to już żegnam was. Nie, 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 nie. No cóż, no to się widzimy się na następnym odcinku, więc cześć.
You don't look so good.